Witajcie, dzisiaj opowiem Wam w 80 sekund o genialnym rozwiązaniu, które zapewni krystalicznie czystą wodę w Waszych akwariach morskich. Mowa o filtrach rolkowych Reef Factory Smart Roller w wersjach S, M i L. Rozmiar S to kompaktowy, wydajny filtr stworzony specjalnie dla małych akwariów morskich. Doskonale sprawdzi się w sampie, nawet w wąskich komorach, obsługuje przepływ wody do 5000 litrów. Rozmiar M to nowoczesny filtr zaprojektowany dla średnich akwariów, idealny dla zbiorników o pojemności od 300 do 1000 litrów, doskonale radzi sobie przy przepływie do 11 tysięcy litrów na godzinę. I rozmiar największy L to duży, bardzo wydajny filtr dla większych akwariów, doskonale radzi sobie przy przepływie do 15 tysięcy litrów na godzinę, idealny do zbiorników powyżej 800 litrów. Smart Roller wyróżnia kompaktowa budowa, dzięki temu zajmuje mało miejsca w sampie. Dlaczego warto kupić Smart Roller? Krystalicznie czysta woda usuwa detrytus, zapewnia idealne warunki dla mieszkańców akwarium, łatwa obsługa, wymiana rolek jest prosta, a aplikacja Smart Reef informuje, kiedy jest to konieczne. Wysoka wydajność rolki wystarczy nawet na około 2 miesiące. Bezpieczeństwo, powiadomienia o konieczności wymiany rolki i to, co lubię najbardziej, funkcję Smart, zarządzanie z aplikacji, powiadomienie o zużyciu, konieczności wymiany rolki. Reef Factory Smart Roller to idealne rozwiązanie dla każdego akwarysty. Więcej informacji znajdziesz w opisie produktu.